Pierwsza myśl, kiedy słyszysz Mickiewicz.
Głównie Mickiewicz kojarzy mi się z ludźmi, którzy tutaj są i których poznałem przez te dwa lata, chociaż tak przez te zdalne to tak nie bardzo. Ale to kojarzy mi się głównie ze szkołą. Jak patrzę na budynek, no to od razu wiem, że to jest Mickiewicz, że to ta szkoła i że do niej chodzę i poznaję nowych ludzi.
Ja ogólnie jestem fanką e, starego budynku w tej szkole. E, jest on nazywany też galerią. Jest to naprawdę ciekawa część całej szkoły. Jest on bardzo tematyczny. Ja sama miałam e, okazję uczestniczyć w dekorowaniu całego e, tego miejsca. Ma on na pewno swój urok. Myślę, że większość uczniów powie, że jest to ulubiona część e, właśnie szkoły. Tam też znajduje się nasza klasa, za którą myślę bardzo tęsknimy. Jak pomyślę o Mickiewiczu, to właśnie ta ciepła część tego budynku, do której już bym chciała bardzo wrócić.
Mickiewicz? <laughs> Dziady trójka. <laughs> Nie znoszę tej książki, naprawdę. Zbierałam się do niej przez kilka dni, a i tak zostawiłam ją na ostatni dzień i siedziałam dosłownie do godziny dwudziestej, żeby ją przeczytać. No, nieprzyjemna książka. <laughs>
Jakie wydarzenie w czasie Twojego pobytu w liceum najbardziej utkwiło Ci w pamięci?
Tydzień Kultury Uczniowskiej najbardziej, bo e, ja miałam główną rolę i to był dla mnie duży, duży stres i takie jakieś przeżycie i to najbardziej mi utkwiło w pamięci.
Myślę, że takim momentem, który zapamiętałam najbardziej, było, gdy z Justyną, z koleżanką z klasy, pojechałyśmy do szkoły specjalnej, żeby poprowadzić dla dzieci warsztaty. Ja tam opowiadałam o moim piesku, Justyna też bardzo się zaangażowała w ten projekt i opowiadała też o jakichś swoich doświadczeniach. W ogóle to było niesamowite, jak, jak patrzyłam, te dzieci się cieszyły z tego, że my tam przyjechałyśmy, że opowiadałyśmy. W ogóle były bardzo zaangażowane też pani nasza Chromik też świetnie to zorganizowała, pa, pani Miś też, więc myślę, że warto by było to powtórzyć też w tym roku.
Chyba wycieczka na narty. Pamiętam, w pierwszej klasie pojechałam z panem dyrektorem i z W F istami na wycieczkę na narty. Jednak nie spodziewałam się, że stoki będą tak ostre i dosłownie połowę przejechałam na brzuchu.
Gdybyś mogła cofnąć się do lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku, czy złożyłabyś papiery do Mickiewicza?
Tak, z całą pewnością złożyłabym do Mickiewicza papiery i nie żałuję tego wyboru. Nawet dwa pierwsze były moje, jak w razie czego, jakbym się nie dostała e, do klasy humanistycznej, to zaznaczyłam jeszcze e, językową czy matematyczną, żeby mieć stuprocentową pewność, że na pewno tutaj pójdę.
Myślę, że tak. Nie żałuję przyjścia do tej szkoły, tym bardziej, że mam naprawdę wspaniałą klasę i jakby no wspieramy siebie nawzajem i w ogóle nauczyciele, nasza wychowawczyni. Wart, to było warte przyjścia tutaj.
Tak, zdecydowanie. Y, Przyznam, że był to ciężki wybór, y, bo miałam multum pomysłów na y, różne kierunki, ale jednak Mickiewicz wygrał i myślę, że to była najlepsza decyzja, jaką mogłam podjąć.
Raczej tak. Zawsze miałam w głowie, że pójdę tutaj i nie miałam innego pomysłu już.
Czy wśród Twoich bliskich jest jakiś absolwent Mickiewicza?
Wśród moich bliskich nie, ale z takiego najbliższego otoczenia to moja wychowawczyni jest właśnie absolwentką e, mojej szkoły.
Tak, jest to moja mama, która chodziła tu do szkoły i bardzo miło wspomina tamten okres.
Mm, Tak, i to nawet nie jeden. Moja mama chodziła, moja ciocia, mój brat chodził do Mickiewicza, ale też wielu, wielu moich przyjaciół, e, z którymi mam kontakt też do dzisiaj i zawsze sobie tam porozmawiamy o szkole. <laughs>
Z moich bliskich nie, ale mam dużo znajomych, którzy ukończyli tą szkołę i też właśnie mi ją polecali bardzo i z całego serca im dziękuję za to.
Wiele dobrego usłyszeliście o naszym liceum, a teraz czas na Was, przyjdźcie i przekonajcie się sami. Teraz zapraszamy w podróż do lat szkolnych naszych absolwentów, którzy jeszcze więcej opowiedzą Wam o Mickiewiczu.